Szkoły podstawowe z terenu gminy Gorzyce otrzymały pierwszą transzę nowoczesnego sprzętu, który ma podnieść jakość nauczania oraz zwiększyć możliwości placówek. Przekazanie sprzętu odbywa się w ramach ogólnopolskiego zadania realizowanego przez Ministerstwo Cyfryzacji we współpracy z Ministerstwem Edukacji Narodowej. Projekt finansowany jest ze środków Krajowego Planu Odbudowy i Zwiększania Odporności. Celem programu jest wyrównywanie szans edukacyjnych dla uczniów z różnych placówek oraz podnoszenie jakości nauczania z wykorzystaniem technologii cyfrowych. Do sześciu szkół podstawowych na terenie gminy Gorzyce trafi w sumie sto siedemdziesiąt dziewięć urządzeń. To sto cztery laptopy, dwadzieścia sześć laptopów przeglądarkowych oraz czterdzieści dziewięć tabletów.
Gmina Gorzyce podpisała w tym roku w październiku z Ministerstwem Cyfryzacji umowę na nieodpłatne przekazanie sprzętu elektronicznego w postaci laptopów, tabletów dla wszystkich szkół podstawowych z terenu naszej gminy Gorzyce. Jest to niezbędny element w dzisiejszej nauce, potrzebny, który na pewno poprawi jakość pracy dla uczniów i nauczycieli.
Łączna kwota dofinansowania z Unii Europejskiej w ramach tego przedsięwzięcia w skali całego kraju wynosi miliard czterysta dziesięć milionów złotych. Tego typu inwestycje bardzo cieszą dyrektorów placówek, które prowadzi gmina Gorzyce.
trzydzieści sześć laptopów to no, dla nas to jest taki duży zastrzyk takiego sprzętu elektronicznego i mam nadzieję, że wreszcie zrealizujemy taki pomysł, że będziemy mieli zestaw taki klasowy komputerów, gdzie będzie można wykorzystywać w czasie lekcji komputery dla każdego ucznia. Akurat pracownię komputerową ostatnio przygotowaliśmy z takiego sprzętu z RapSteam, który dostaliśmy. Natomiast tutaj mamy zamiar zrobić taki właśnie klasowy zestaw laptopów, który będzie zabierany do klasy wtedy, kiedy na przykład będzie taka potrzeba.
Miły prezent mikołajkowy pod koniec roku. Sprzęt poprawi pracę, jakość pracy szkoły, kilkanaście sztuk laptopów, plus tablety, plus jeszcze inny sprzęt, który w najbliższym czasie trafi do szkoły, do szkół na terenie gminy Gorzyce, wpłynie korzystnie na jakość pracy, gdyż sprzęt ten się zużywa. Wiadomo, postęp technologiczny jest tak szybki, że młodzież musi mieć dzisiaj w miarę niezły sprzęt komputerowy.
Sprzęt zwiększy możliwości dwóch szkół podstawowych w Gorzycach, a także placówek we Wrzawach, Furmanach, Sokolnikach oraz Trześni. W ramach pierwszej dostawy sprzętu pomiędzy placówki rozdysponowano w sumie sto trzy laptopy.
Nie chcielibyśmy, żeby zawsze były wykorzystywane ten sprzęt elektroniczny, ale wtedy, kiedy trzeba, no to warto, żeby był właśnie taki zestaw do klasy. A też nie, chcie, nie chcemy, żeby to uczniowie korzystali na przykład ze swoich smartfonów, ponieważ no, jesteśmy zdania, że w szkole te smartfony dobrze jakby nie były wykorzystywane i ich nie było, bo, bo dla uczniów to no, szczególnie w czasie przerw jest Takie odciążenie, no i też kontakty takie osobiste zamiast tych wirtualnych.
Ostatnio dostaliśmy laptopy z programu RapSteam, ale nigdy za dużo, gdyż dzisiaj cała praca szkoły opiera się właśnie na sprzęcie elektronicznym, bo są to i dzienniki, i sprzęt używany w klasach młodszych, jak i w klasach starszych, także tych potrzeb jest naprawdę dużo.